Usiołek zawitał do dziecięcego szpitala. Skąd pomysł na zrealizowanie takiej akcji?
Jak wszyscy wiemy, w kolejce, czekając w kolejce na wizytę w szpitalu, tak naprawdę dzieci się nudzą. Chcieliśmy zmienić to, a w związku ze zbliżającym się Dniem Dziecka pomyśleliśmy, że będzie to wspaniała okazja, aby właśnie odwiedzić ten szpital. Przygotowaliśmy dla dzieci wiele atrakcji. Od, od kolorowanek z ulubionymi postaciami. Dzieci mogły wyjść z tatuażem, z jakim tylko chciały. Każdy mógł też mieć ze sobą, wyjść z jakimś balonową kreacją, z różnymi pamiątkami, które po prostu będą im przypominały o tym, jak, jak było tutaj fajnie i jak radośnie mogły się bawić.
Jesteś studentką pedagogiki. Skąd pomysł na właśnie takie studia i na pomoc dzieciakom? Bo nie ukrywajmy, że twój zawód będzie się wiązał z pomocą dzieciom.
Tak, studiuję pedagogikę. Już od najmłodszych lat właściwie uwielbiałam pracę z dziećmi. No po prostu czuję, że w jakiś sposób mam do tego powołanie i, i praca z dziećmi daje mi wiele satysfakcji. I napędza mnie do działania, daje mnóstwo energii i, i to jest naprawdę piękne móc, móc tutaj też dzisiaj z dziećmi być i, i na, pew- na pewno te uśmiechy, które tutaj dzisiaj od dzieci widzę, naładują mnie na co najmniej na najbliższy miesiąc.
Skąd pomysł na zaaranżowanie właśnie kreacji usiołka?
No, Usiołek jest naszą maskotką Uniwersytetu Śląskiego. Mamy też właśnie Uniwersytet Śląski Dzieci. I Usiołek zawsze na wszelkich imprezach związanych właśnie tam, gdzie dzieci się pojawiają, jak na przykład ostatnio na naszej majówce usiowskiej. Zawsze Usiołek jest, bo kojarzy się dzieciom mile i, i, i dzięki temu po prostu no, Usiołek wychodzi do ludzi, Uniwersytet Śląski w postaci Usiołka wychodzi i, i też właśnie w ten sposób promujemy nasz uniwersytet.
Czy ty zawsze jesteś usiołkiem?
Nie, Usiołek się zmienia, ale dzisiaj jestem pierwszy raz i przyznam, że całkiem fajnie się z tym czuję.
Jak wrażenia?
Eee, no, dzieci śmiało podchodzą, witają się, zaczepiają, gdzieś tam ciągną za ogon, za uszy. Także myślę, że dzieciom też się podoba.
W sporcie często bywa, że zdarzają się kontuzje, a jak to jest u was, w waszej drużynie?
No, jest, ja na swoim przykładzie mogę powiedzieć, że w tej rundzie miałem trzy kontuzje i praktycznie ta runda jest dla mnie stracona, ale wierzę w to, że, że jak się przygotuję do nowego sezonu, to będzie już dużo lepiej, że będę grał.
Czyli krótko mówiąc, wiecie z autopsji, co to znaczy kontuzja i wiecie, jak warto pomagać drugiemu człowiekowi.
No na pewno tak, kontuzja to jest najgorsza rzecz dla piłkarza, a wiem, że dzieci też tak przeżywają, że, że wiadomo, każdy chce im pomóc.
No my ze swojej strony tylko możemy tyle zrobić, że przyjechaliśmy tutaj zagrać z nimi mecz w piłkarzyki.
Jesteś pacjentem oddziału. Y, Co to właściwie jest dla ciebie mecz, który będziesz rozgrywał?
Dla mnie ten mecz <clears throat> coś nowego, bo w piłkarzyki grałem może ze dwa razy w życiu.
Masz jakieś obawy, czy uda się wygrać?
Będę się starał.
A jak ogólnie y, zapatrujesz się na to, że będzie z tobą grała taka popularna drużyna?
Będę się starał pokazać, że ja też może coś potrafię i może uda się wygrać.
Jesteś tutaj pacjentem oddziału okulistycznego, długo przebywasz tutaj na, e, w szpitalu, na tym oddziale?
Ja przyjechałem na trzydniową diagnostykę <laughs> i dzisiaj mam wypis mieć.
Czyli krótko mówiąc, to będzie taka trochę interaktywna zabawa tutaj w szpitalu.
Tak, <laughs> bo pomiędzy badaniami no to siedzę z kolegami, rozmawiam w sali.
Na oddziale spektakularni goście. Skąd narodził się w ogóle taki pomysł?
No, mamy świetnego naszego rzecznika prasowego, który stara nam się zorganizować różne atrakcje dla, nie tylko dla pacjentów dorosłych, ale i dla dzieci. A ponieważ w najbliższym czasie e, mamy Dzień Dziecka, u nas troszkę to inaczej wygląda. Dzień Dziecka wypada w sobotę, e, w związku z czym możemy e, taką atrakcję dzieciom zapewnić troszeczkę wcześniej. Także bardzo się cieszymy, że zespół Piast Gliwice zdecydował się nas odwiedzić i między innymi naszych pacjentów.
Często macie Państwo w szpitalu tak wyjątkowych gości?
No, zdarza się to w takich też sytuacjach świątecznych, powiedzmy święta Bożego Narodzenia, święta wielkanocne, jakieś jeszcze dodatkowe dla dzieci atrakcje. Także jest nam bardzo miło, że udaje nam się dzieciom znaleźć takie atrakcyjne zajęcia i umilić czas pobytu w szpitalu choć przez kilka dni.
Pobyt w szpitalu dla małego pacjenta to jest trudne zadanie. Czy tylko poprzez takie akcje pomagacie tym małym dzieciom?
No oczywiście nasze podstawowe zadanie to leczenie naszych pacjentów, zapewnienie im raz, że dobrych wyników leczenia, dwa, komfortu pobytu w czasie pobytu w szpitalu, no i żeby zarówno rodzice, jak i dzieci byli zadowoleni. No nie zawsze jest to połączone z takimi atrakcjami jak dzisiaj, ale żeby było przyjemnie. Mają przedszkole, mają zajęcia, mogą sobie poznać też nowych kolegów wśród pacjentów. Czasami te przyjaźnie pozostają na dłuższe lata.